Cześć, tu Martyna, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć, co u mnie na drutach działo się w listopadzie i w grudniu. Długo się zbierałam do nagrania tego filmu, jakoś nie miałam czasu, ale mam nadzieję, że uda mi się go jeszcze w tym roku kalendarzowym wrzucić na kanał. I słuchajcie, zaczniemy od udziergu dziecięcego, od sweterka Moby Sweater, który pokazywałam Wam już w poprzednim filmie. Pokazywałam, że zaczęłam go dziergać. Dziergałam go z Double Sunday, zaraz Wam powiem w jakim kolorze. Z Double Sunday w kolorze dziesięć dwanaście. Taki kolor. I o dziwo został mi cały motek. Słuchajcie, zeszło mi na ten sweter dwieście zamiast dwustu pięćdziesięciu gram. Uważam, że to jest bardzo duża różnica. Nie wiem, co tu się stało. Co prawda ja dziergałam ten sweterek ciaśniej, no ale chyba nie aż tak, żeby został mi jeden motek, więc musiał, mu-, musiała być ta włóczka podana z dużym zapasem. Dziergałam ten sweterek na drutach cztery milimetry, tak jak sugerowano we wzorze. Natomiast ja oczywiście nie weszłam w próbkę, także dziergałam po prostu rozmiar większy. I chyba nie powiedziałam, że korzystałam z wersji Moby Sweater Mini. Tak, Mini? Czekajcie, zaraz sobie zerknę, bo mam... Tak, z Moby Sweater Mini. Mam tutaj wzór i <laughs> słuchajcie, nie wiem, jak dziewczyny na YouTubie to robią. Oj, chyba dotknęłam mikrofonu, więc będzie pewnie jakiś niefajny dźwięk. Nie wiem, jak dziewczyny na YouTubie to robią, że kolekcjonują wzory w pięknych segregatorach, w koszulkach. Słuchajcie, moje są po prostu pomazane, pogniecione, mimo że ja bardzo, yy, bardzo lubię dbać o takie rzeczy, no to jednak podczas dziergania muszę coś po prostu notować, noszę to wszędzie ze sobą, więc to się gniecie i naprawdę nie wiem, jak dziewczyny to robią, że kolekcjonują te wzory i tak pięknie je przechowują. Moje wyglądają, jak wyglądają. No więc wracając do sweterka, dziergałam go na tych drutach cztery milimetry. Teraz po czasie myślę, że mogłam użyć większych drutów do wydziergania rękawów, bo one są ok, one są takie akurat, a myślę, że lepiej by wyglądały, gdyby były bardziej oversize'owe. Także z perspektywy czasu myślę, że zwiększyłabym druty właśnie na rękawy. Do wykończenia dekoltu i ściągaczy używałam drutów trzy i pół milimetra i tak też mówi wzór, z tego co pamiętam. Myślę, że ten sweterek wygląda na bardzo taki efektowny. Dużo się tutaj dzieje i przez to bardzo fajnie mi się go dziergało. Właśnie przez to, że cały czas coś się działo. Natomiast nie było to też przesadzone w drugą stronę, że nie trzeba było cały czas trzymać się schematu czy wzoru, nie trzeba było cały czas zaglądać do schematu czy wzoru. Ja musiałam się pilnować jedynie z tym głównym warkoczem, to jest taki, wiecie, podstawowy warkocz, natomiast ja nie czułam tego momentu, kiedy mam ten warkocz wykonać. Więc tutaj musiałam sobie zerkać do wzoru i odhaczać, gdzie, Gdzie jestem, może nie tyle do wzoru, co do schematu. O tak, musiałam sobie zaznaczać, gdzie jestem, żeby wiedzieć, kiedy jest moment na wykonanie tego warkocza. Natomiast cały ten panel środkowy, jakby podczas dziergania widzimy dokładnie, co mamy wykonać, co mamy, jaki mamy następny ruch, jakie, jak należy przerobić te oczka, o tak. No a poza tymi dwoma warkoczami na środku i tymi po bokach, no to tak naprawdę mamy tutaj tylko oczka lewe i oczka przekręcone prawe. Także naprawdę nie trzeba się tutaj tego schematu jakoś mocno trzymać. Z tego co pamiętam, to ja dziergałam sobie to przy serialu, także, także nie jest on trudny, bo PetiteKnit zaznaczyła na swojej stronie poziom trudności pięć na pięć. W ogóle się tym nie sugerujcie, on naprawdę nie jest trudny. Czy coś mam jeszcze do powiedzenia o tym sweterku? Ach, może jeszcze podam wymiary. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to powiem Wam, jak on mi się rozciągnął. Słuchajcie, na długość rozciągnął mi się trzy centymetry. Myślę, że to sporo, jak na taki mały sweterek dziecięcy. Na szerokość cztery i pół, no wiadomo, te warkocze troszkę się tam porozciągały. Czy rękawy się wydłużyły? Nie, rękawy się nie wydłużyły, rozciągnęły się o dwa i pół centymetra. Tak, więc on się rzeczywiście trochę, trochę rozciągnął po blokowaniu. Jeszcze raz pokażę, jak on się prezentuje. Bardzo przyjemny, bardzo przyjemny udzierg. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy kiedykolwiek mi się dziergało coś tak przyjemnie, właśnie przez to, że tutaj tak e, dużo się działo. Dobra, odkładamy Cię na bok. E, I ten, aha, właśnie, no, został mi ten motek, ale teraz sobie przypomniałam, że miałam Wam jeszcze o czymś powiedzieć, o tym, co mam na sobie i znowu dotknęłam mikrofonu. Ehm, tak, bo dobrze, że ten motek mi został, dlatego że potrzebowałam do innego projektu jednego motka, dokładnie w tym kolorze. Także cieszę się, że nie będę musiała po prostu zamawiać jednego motka i płacić drugie tyle za przesyłkę, tylko już wykorzystam sobie ten. A zapomniałam Wam właśnie powiedzieć, co mam na sobie i nie chcę o tym mówić za dużo, powiem tylko, co to jest, bo jest to kamizelka Fluffy Fleece Vest od Johanny z profilu Knitmitjo i ja o niej nagrywam osobny film. Jest jeszcze niezablokowana, nitki są niepochowane, więc gdzieś tam możecie jeszcze jakąś nitkę dostrzec, także przepraszam, jeżeli tak jest. I mam nadzieję, że na początku roku ukaże się właśnie osobny film o tej kamizelce. Ona jest jeszcze właśnie nieblokowana. Jak nagram ten film, to będę musiała pomierzyć ją na długość, na szerokość, żeby wiedzieć, jak się zmieniła po blokowaniu. Zablokuję i, i dokończę tamten film.
Dobra, kolejną rzeczą, jaką zrobiłam, jest Sophie Hood. I słuchajcie, ja niestety jestem z niego bardzo niezadowolona. E, wspominałam Wam też w którymś z poprzednich filmów, że dziergałam go w kalu. I to nie było tak, że ja miałam ochotę go dziergać, bardziej miałam ochotę wziąć udział po prostu w jakimś kalu, żeby zobaczyć, jak to wygląda. E, I to był błąd. To był błąd, że, że tak do tego podeszłam, że chodziło mi tylko o kal, a nie konkretnie o tą rzecz, która była dziergana. Strasznie mi się dłużyło to dzierganie Francuzem. Naprawdę bardzo to było dla mnie nudne. I gdy pojawiły się pierwsze chłodne dni, to zaczęłam lecieć szybciej, bo stwierdziłam, że a może to jednak dobry pomysł, bo nie mam żadnego porządnego wełnianego szalika, więc może mi się ten Sophie Hood przyda. Ale słuchajcie, ja sobie tej włóczki nie wybrałam sama. Wzięłam taką włóczkę, jaka była sugerowana w tym kalu. Zresztą możliwe, że to jest, zaraz wiecie co, zaraz sprawdzę, czy to jest, aha, nie sprawdzę, bo nagrywam telefonem, a w telefonie mam wzór. Chciałam sprawdzić, czy jest to włóczka dedykowana do tego wzoru. Eee, a jest to alpaka ul. Mam tutaj gdzieś, o, mam tutaj etykietkę alpaka ul. Zachowałam ją, żeby powiedzieć Wam, jaki to jest kolor. To jest kolor dwadzieścia pięć jedenaście. Eee, No i jaki ja mam z nią problem? Mam z nią taki problem, że już podczas przerabiania ona mnie gryzła i drapała, ale stwierdziłam, że może po blokowaniu się to trochę zmieni. No niestety nie. Chyba nawet jest jeszcze gorzej. Słuchajcie, ona mnie drapie przeokropnie. Ja nie mogę jej mieć na sobie, na szyi, tutaj przy twarzy, no nawet przez chwilę, bo, bo jest okropna. Jest okropnie gryząca. I mam wrażenie, że jestem jedyną osobą, która ta włóczka gryzie, dlatego że zarówno na tej grupie Kalu, jak i na różnych filmikach na YouTubie widziałam same pozytywne opinie, że włóczka jest przyjemna, super sprężysta i tak dalej. Dla mnie ona jest mega gryząca. Nie jestem w stanie jej nosić i, i nie wiem, co mam z nią zrobić z tym kapturem, szczerze mówiąc. No, mogłabym go puścić w świat, ale czy chcę, chcę kogoś obdarować kapturem, który gryzie? No chyba nie bardzo. Także nie wiem, co mam z tym zrobić, naprawdę. Bardzo dużo czasu poświęciłam na wydzierganie tego, bardzo mi się to dłużyło. No i na koniec efekt jest taki, że jestem niezadowolona. Nie wiem, co mam, mam z tym kapturem zrobić. E, jeszcze jedna rzecz, bo widzę na YouTubie, że dużo dziewczyn jest mm, zaskoczonych, że pod ten kaptur nie wchodzi na przykład kucyk, że on jest taki płytki. On ma taki być. Słuchajcie, jeżeli, jeżeli będziecie chciały się zdecydować na wydzierganie tego kaptura, no to bierzcie to pod uwagę, że on ma być przylegający, on ma się kończyć gdzieś tutaj. Pozwólcie, że nie będę go zakładać i pokazywać, jak on wygląda, bo naprawdę ciężko jest mi w nim wytrzymać. Więc on ma się kończyć tutaj przy twarzy.
I właśnie tak to wygląda, że ciężko jest założyć pod niego, to znaczy zrobić pod niego kucyk czy jakiegoś koka. Dobra, co dalej, co dalej? A, jeszcze balaklawa. E, tą balaklawę pokazywałam Wam też w poprzednim filmie i ona, słuchajcie, idzie do sprucia. Także tak jak widzicie, dużo, dużo prucia miałam w ostatnim czasie, albo będę miała dużo złych decyzji podjętych, no ale bywa i tak. E, ta balaklawa wyszła strasznie niewymiarowa. Jest bardzo długa tutaj w ten sposób. E, no jest za duża też oczywiście tutaj przy twarzy, ale wszycie gumki nic by tutaj nie dało, no bo ona jest dodatkowo właśnie za długa. Nie będę jej zostawiać na przyszły rok, bo z kolei tutaj przy szyi jest za wąska, więc i tak musiałabym ją pruć i poprawiać przynajmniej ten fragment, gdybym chciała jej za rok używać. Także myślę, że ją po prostu spruję doszczętnie i do czegoś innego spróbuję wykorzystać tą włóczkę. Także to idzie na pewno do prucia. Pamiętacie mój Storm Sweater, który kiedyś Wam pokazywałam? Aktualnie wygląda on tak. Bolało. Musiałam go spruć. Bolało. Słuchajcie, prułam go dwukrotnie. Ja wspominałam w którymś tam z poprzednich filmów, kiedy go pokazywałam, że dziergam go z Double Sunday, że znam tą włóczkę, że ona jest bardzo przyjemna. Zresztą ten Moby Sweater, który Wam wcześniej pokazywałam, jest bardzo przyjemny w dotyku, jest mięciutki. Natomiast ten Storm Sweater wychodził mi strasznie nieprzyjemny. Zastanawiałam się, czy nie wynika to z koloru i może trochę wynika. Może ten kolor jest troszkę mniej przyjemny niż ten biały. Ale słuchajcie, gdy wydziergałam cały tylny panel i przerzucałam e, druty, żeby zacząć podbierać oczka na ramiona tutaj w tym miejscu, zauważyłam, że mam za małe druty. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Znowu uderzyłam w mikrofon, przepraszam, mam nadzieję, że tego nie słychać. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, że wzięłam te za małe druty. Słuchajcie, tym bardziej, że widziałam na wielu vlogach, że inne dziewczyny tak robiły, że myliły się i dziergały nie tymi drutami, co trzeba. I myślałam, jak, jak w ogóle można tak zrobić, że nie zauważyłaś tego, że wzięłaś inne druty? No, słuchajcie, ja zrobiłam to samo. Dziergałam go na za małych drutach i dlatego ta dzianina wychodziła bardzo zbita i przez to taka twarda, szorstka i nieprzyjemna. Więc sprułam to, co wydziergałam. Było mi szkoda, no ale stwierdziłam, że trudno, no zrobię to od nowa. I zrobiłam od nowa, ale okazało się, że w międzyczasie zgubiłam gdzieś oczko, czy dwa, już nie pamiętam. Nie mogłam dojść do tego, gdzie. Bałam się, że później się to popruje, więc sprułam to kolejny raz i stwierdziłam, że nie mam już ochoty e, dziergać go ponownie, tym bardziej, że nie do końca byłam przekonana do tego koloru. Także tu jest <laughs> mój Storm Sweater, tyle z niego zostało.
Jak widzicie, jest to byle jak ponawijane, bo nie miałam wtedy jeszcze nawijarki. No i, i nie będę robiła już kolejnej próby z tego Double Sunday, ale mam plan wydziergać ten Storm Sweater chyba już z Pergynta. Z Pergynta, ewentualnie zastanawiam się jeszcze nad Kropa Wool, ale z którejś z tych dwóch wełenek powstanie ten Storm Sweater. Co Wam mogę pokazać dalej? O, odnośnie Pergynta. Słuchajcie, w tej kamizelce wykańczałam lamówkę właśnie Pergyntem, więc założę sobie tą kamizelkę już po blokowaniu do jakiegoś krótkiego rękawka i wtedy sobie przetestuję, czy ten Pergynt mnie gryzie, czy nie. I zostały mi chyba jeszcze tylko czapki. Oslo Hat. Wydziergałam dwie, w zasadzie wydziergałam jedną, a drugą jeszcze dziergam. I wymyśliłam sobie, że wydziergam dla siebie Oslo Hat w takim burgundowym kolorze, bo po prostu mam inne dodatki zimowe w tym kolorze i stwierdziłam, że fajnie, gdyby ta czapka do nich pasowała. No i zamówiłam sobie taki y, zestaw My Time Merino i Mochsilko od Gabo Wool. Y, to są kolory, słuchajcie, dziewięćdziesiąt piętnaście, jeśli chodzi o My Time Merino i Mochsilko czterdzieści piętnaście. No i y, niestety okazało się, że on jest dużo jaśniejszy niż na zdjęciach na stronie internetowej i nie pasuje mi on do niczego, więc musiałam zamówić kolejne motki. Już Wam pokazuję jakie. My Time Merino dziewięćdziesiąt dwa dwanaście i Mochsilko czterdzieści dwa dwanaście. Zobaczcie, no jaka jest różnica. A na zdjęciach na stronie ten kolor prezentował się mniej więcej tak. Troszkę jestem zła, że zostaną mi te cztery motki, bo nie mam do czego ich po prostu wykorzystać. A nie lubię składować włóczek. Wiem, że niektóre dziewczyny mają po prostu całe szafy włóczek, zapasów włóczek. Ja tego nie lubię. Jeżeli wiem, że jej nie wykorzystam, to trochę mi przykro, że ją mam. Nie wiem, może wystawię na Vinted. Dajcie mi znać, jak wy się pozbywacie niechcianych włóczek. No, więc tak, z tego dziergam Oslo Hat dla siebie, z tego połączenia Mochsilko i My Time Merino i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo zadowolona. To jest tak mięciutkie, tak przyjemne. Mam już tyle, jak widzicie, tutaj mam jedno podwinięcie zszyte. Już w zasadzie zaraz będę e, zwężać tą koronę czapki.
Tak, jestem bardzo zadowolona z tego Oslo Hat. A drugie Oslo Hat wydziergałam dla mojego męża z podwójnej nitki My Time Merino. Pytanie teraz, czy mam ze sobą, słuchajcie, etykietę. Gdzieś ją powinnam mieć. Ym, wydaje mi się, że to jest kolor dziewięćdziesiąt cztery zero trzy. Jeżeli nie, to napiszę Wam na ekranie. Ale wydaje mi się, że to jest dziewięćdziesiąt cztery zero trzy, bo mam tutaj ze sobą kilka etykietek i już nie wiem co do czego. I słuchajcie, ona też wyszła bardzo przyjemna. Przed blokowaniem troszkę się stresowałam, bo nie podobało mi się to, jak ona wyglądała tutaj w miejscu, gdzie zaczęłam zwężenia. Powiedziałam, że tą czapkę będę zaraz zwężać, ale z tego co widzę, to chyba jednak nie. Chyba jednak trochę mi jeszcze zostało. W każdym razie ona tak bardzo tutaj odstawała w tych miejscach, gdzie zaczynały się zwężenia, ale po blokowaniu to się fajnie tak zaokrągliło, porozciągało tam, gdzie trzeba i wygląda tak bardzo fajnie na głowie teraz przylegająco. O tak, przylega bardzo do głowy. Wrzucę zdjęcia na pewno na mój Instagram. Jeżeli macie ochotę zobaczyć ją tak na głowie, jak ona się <laughs> prezentuje, to zapraszam na Instagram. Tam mam link, tak, nick, tak jak i tutaj Martyna Knits. I ona nie jest tak miękka jak to połączenie merino z moherem, ale, albo nie powiedziałam, że ja dziergam ją z podwójnej nitki My Time Merino, ale też jest bardzo przyjemna. I mąż jest zadowolony, bo to jest czapka dla niego. I słuchajcie, to chyba tyle. Tak, to tyle. Nic już więcej nie mam. Tyle udało mi się wydziergać przez dwa ostatnie miesiące. Mam nadzieję, że kolejny film, jaki ukaże się na kanale, to film właśnie o tej kamizelce. I widzimy się już pewnie w nowym roku. Mam nadzieję, że będziecie miały ochotę wśród tych wszystkich vlogmasów i podsumowań rocznych obejrzeć takiego zwykłego vloga. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, do zobaczenia.